W programie Rolnik szuka żony Marcin z Mazowsza, sadownik, stanął przed trudnym wyborem między Anią a Magdą z Chicago. Ostatecznie zdecydował się na Anię, co było momentem pełnym emocji zarówno dla niego, jak i dla uczestniczek. Marcin, wyrażając swoje motywacje, przyznał w rozmowie z Jastrząb Post: zgłosiłem się, bo miałem dość samotności i szukałem miłości. Widziałem, że w innych edycjach powstały związki, dlatego się zdecydowałem. Moja rodzina bardzo polubiła Anię. Cieszą się naszym szczęściem. Plany Marcina dotyczące przyszłości z Anią są już zaawansowane, gdyż planuje on oświadczyć się, choć Ania zdecydowała, że chce, aby oświadczyny były ich prywatnym świętem, nie sceną finałową show. Konflikt z Magdą wybuchł podczas finałowego odcinka, kiedy to Magda wyraziła zastrzeżenia co do zachowania Ani. Magda czuła się zignorowana przez rodzinę Marcina oraz przez samego Marcina podczas kolacji, co doprowadziło do ich sprzeczki na antenie. To nie tylko pokazało trudności, jakie niesie za sobą uczestnictwo w randkowym show, ale również skomplikowane dynamiki międzyludzkie, które pojawiają się w tak intensywnym emocjonalnie doświadczeniu. Wybór Marcina, choć ostatecznie skierowany na Anię, pozostawia pytania o to, czy był to wybór słuszny i jakie będą długoterminowe konsekwencje tej decyzji dla wszystkich zaangażowanych stron. Sytuacja wokół Magdy z programu Rolnik szuka żony przybrała kolejny obrót, gdy jej były mąż zabrał głos w mediach społecznościowych. Wyraził swoje zdanie na temat charakteru Magdy, twierdząc, że jej zachowanie na planie programu było zgodne z jego doświadczeniem w ich małżeństwie. Jego komentarz rzuca nowe światło na dynamikę między uczestnikami i na to, jak przeszłość Magdy wpłynęła na jej postępowanie w trakcie show. Podczas finału programu Magda wyraziła swoje rozczarowanie, czując się pomijana w rozmowach i zignorowana przez Marcina i jego rodzinę. Jej zdaniem, brak reakcji Ani i zbytnie skupienie na niej mogły przyczynić się do jej negatywnych uczuć. Marcin odpowiedział na te zarzuty stwierdzeniem, że Magda, jako dorosła kobieta, miała możliwość wyrażenia swoich opinii, kiedy tylko chciała, i nie zrozumiał, dlaczego czuje się pominięta. Cała ta sytuacja stała się jeszcze bardziej skomplikowana po wypowiedzi jej byłego męża, który stwierdził, że Magda zakończyła ich małżeństwo z powodu swoich emocjonalnych reakcji, co mogło rzutować na jej zachowanie w programie. Twierdzi, że Magda, mimo że miała zapewnione stabilne warunki życiowe dzięki małżeństwu z pilotem i uzyskaniu stałego pobytu w U S A, zakończyła związek, poddając się emocjom.
Te komentarze dodają nowej perspektywy do postaci Magiedy, pokazując ją jako osobę, która może mieć trudności z zarządzaniem emocjami w stresujących sytuacjach. To może również wpływać na sposób, w jaki widzowie postrzegają jej działania i reakcje w Rolnik szuka żony. Czy jednak osobiste opinie i doświadczenia osób z jej przeszłości powinny wpływać na publiczną percepcję jej postaci? To pytanie, na które każdy widz może odpowiedzieć inaczej, zastanawiając się nad tym, jak przeszłość uczestników reality show wpływa na ich obecne zachowania.